Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie ponownie w kolejnym odcinku typowo testowym. Za moimi plecami stoi nowa maszyna, którą dostałem od firmy Kukirin. Jest to hulajnoga elektryczna M cztery Max. Muszę się streszczać, bo pogoda nie rozpieszcza. Jak zobaczycie w tym materiale, miałem przepiękną pogodę, słoneczko świeciło, a teraz oczywiście angielska pogoda jest tak zmienna jak kobieta. <laughs> Żartuję oczywiście, ale cały czas się zmienia. Raz świeci słońce, raz pada deszcz, więc muszę się uwijać. Co chciałem powiedzieć? W tym materiale zobaczycie unboxing tej hulajnogi. Pojeździmy na każdym trybie jazdy, zobaczymy maksymalną prędkość tej hulajnogi oczywiście. No, unboxing, specyfikację, max speed, więc serdecznie Was zapraszam do oglądania. Powiem tylko tyle, że jestem naprawdę mega e, zaskoczony tą hulajnogą, mimo wszystko, że ta hulajnoga ma mniejszy silnik od tych wszystkich, które testowałem, ale to zobaczycie w dalszej części materiału. Przypominam standardowo o subskrybowaniu tego kanału, komentowaniu, lajkowaniu, kliknięcia tego dzwonka, żeby nic Was nie ominęło, a ja już nie przeciągam. Zapraszam do oglądania hulajnogi elektrycznej od Kukirina M cztery Max. No i tutaj przesympatyczna niespodzianka od firmy Kukirin. E, moja stajnia Kukirina już się zaczyna powiększać. Będzie to moja trzecia hulajnoga. E, pierwsza to była G dwa Master, później był G trzy Pro, a teraz do testów dostałem Kukirina M cztery Max. Jestem mega ciekawy, co to za sprzęt. Za chwileczkę otworzymy box i zobaczymy, jak wygląda hulajnoga w środku i co dorzucił producent do tego opakowania. Zaczynamy pierwsze, pierwsze cięcia. Nawet taśma Kukirina jest, proszę bardzo. No i zaglądamy do środka, co tam jest. Po otwarciu pierwszy widok. Widzimy tutaj kierownicę, którą będziemy musieli zamontować. Wszystko w steropianie. Tutaj są jakieś rzeczy. Tutaj na pewno jest ładowarka. Na dzień dobry. Tutaj pochowana instrukcja. Super dry. To nie wiem, co to jest. Dobra, zobaczymy, co to jest. E, śrubeczki, zestaw oczywiście kluczy. No i dobra, wyciągam hulajkę i zobaczymy, jak ona wygląda. Proszę, hulajnoga wyciągnięta z pudełka. Tak ona wygląda po wyciągnięciu. Jeszcze tutaj wszystkie te folijki, trzeba będzie pousuwać to wszystko. E, co mamy w zestawie? No tak jak mówię, hulajnogę, którą trzeba za chwileczkę złożyć, dokręcić tylko kierownicę i błotnik, który przychodzi osobno. Tu mamy jakieś zapasowe chyba śrubki. Instrukcja w sześciu językach, jest oczywiście język polski, ładowarka i zestaw imbusów. Tak wygląda cały zestaw, a ja teraz przechodzę do składania tej hulajnogi. Proszę bardzo, błotniczek przykręcony, cztery śrubeczki, hulajnoga złożona. Wystarczyło tylko dokręcić tutaj, proszę, kierownicę. No i cała hulajnoga jest złożona. Czas na testy w terenie. Stajnia Kukirinów Powiększyła się o kolejny model. W mojej stajni znajduje się G trzy Pro, czyli czołg dwa tysiące czterysta watów. Do tego jest G dwa Master dwa tysiące watów. No i teraz dołącza do mojej stajni najnowszy model Kukirina z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to Kukirin M cztery Max. Przyjrzymy się tej hulajnodze, zobaczymy sobie jej wygląd, specyfikację, oświetlenie, prędkość, jaką ta hulajnoga osiąga. Mimo wszystko, że ma silnik osiemset watów, ale myślę, że prędkość Was zaskoczy. W U K pogoda idealna, siedemnaście stopni, słoneczko wyszło, jakieś tam gdzieniegdzie chmury. Mam nadzieję, że się nie rozpada, ale już widać powoli, dużymi krokami zbliża się jesień, liście opadają, ale to nie przeszkodzi, aby przetestować i pojeździć. E, dzisiaj sobie właśnie mam dzień wolny i przetestuję, pojeżdżę na nowej hulajnodze. Słuchajcie, od firmy Kukirin jest to model M cztery Max z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc świeżutka nowinka, e, i dotarła również ona na wyspy, <laughs> chciałem powiedzieć wielkanocne, na Wyspy Brytyjskie. <laughs> Także w-, e, dotarła do Londynu i ja będę ją testował. Ogromnie się cieszę, bo jest to już, tak jak wspominałem wcześniej na poprzednim materiale, trzeci mój Kukirin. E, niestety ten jest trochę słabszy od tych poprzednich, ale myślę, że nie będzie tragedii, jeśli chodzi o prędkości. Wszystko przetestujemy, zobaczymy. Do czynienia oczywiście z silnikiem osiemset watów. Zobaczymy, ile to maleństwo wykrzesze na drodze. Zrobimy taki speed test na każdym trybie. E, pokażę Wam, jak ta hulajnoga się rozpędza, ale jak sami zobaczycie, fajnie to wygląda, ten design tej hulajnogi, takie to srebrne, ale zobaczycie, później Wam pokażę w nocy, jak ta hulajnoga jest oświetlona. Dla mnie kozak. Tutaj to wszystko tak obudowane takim plastikiem, chyba te, e, tak, to taki plasticzek, ale to wszystko fajnie naprawdę się prezentuje z tym czarnym. E, dekt, dek jest tutaj ogumowany, e, bardzo fajny dek, wygodnie się na nim jeździ. Jak widzicie, tutaj ślady po moich butach, więc już testowałem. Musiałem tu gdzieś sobie dojechać spokojnie, żeby nagrać to. Hulajnoga oczywiście jest składana, ale do, do składania to przejdziemy, e, później. Ale się zrobiła pogoda, teraz słoneczko ładnie wyszło za tych chmurek. E, słuchajcie, bateria czterdzieści osiem woltów, osiemnaście przecinek dwa amperogodziny. Tu będziecie mieli napisane, to Wam napiszę, bo żebym się czasem nie rypnął, ale tak, tak producent podaje. Zasięg na tej baterii do sześćdziesięciu czterech kilometrów. Ale oczywiście to wszystko zależy od użytkownika, prędkości, czy będziecie jechać, wiecie, to tak jak mówię za każdym razem, to wszystko zależy od e, sposobu jazdy i e, kilogramów użytkownika, wiadomo, nie? Ja ważę prawie dziewięćdziesiąt kilo, więc nie wiem, no może Z czterdzieści pięćdziesiąt na tej hulajnodze bym pewno e, przejechał. To i tak uważam, że spory zasięg jak na taką hulajnogę i to słuchajcie, to nie jest hulajnoga, z, jeśli chodzi o cenę, z najwyższej póły. Cena, cena to chyba coś koło dwóch i pół tysiąca, coś takiego. Może wiecie, to w każdym sklepie jest inaczej. dwa i pół, dwa sześćset, jakoś tak, więc uważam, że cena naprawdę przystępna i słuchajcie, jakbyście mieli kupić jakąś hulajnogę z jakiegoś supermarketu, to, to ja od razu bym polecił tą, nawet jej jeszcze dobrze nie przetestowałem, ale sam wygląd tej hulajnogi mówi sam za siebie. Jest baterii. Przejdziemy oczywiście tutaj do kierownicy. Chciałbym Wam pokazać kierownicę. Kierownica się różni od tych wszystkich, które do tej pory miałem. Licznik jest po prawej stronie. Wygląda jak taka busola, jak, jak taki trochę większy smartwatch. Z lewej strony mamy tutaj konsolę, na której mamy umieszczony przycisk do zapalania świateł, ale tak jak mówiłem, światła na sam koniec. Pokażę Wam, jak jest oświetlona hulajnoga. Jest naprawdę zarąbiście. Kierunki lewo, prawo, klakson też Wam pokażę, jak działa. Prawa strona. Prawa strona mamy tutaj oczywiście całą konsolę. Mamy też kluczyk. W zestawie są dwa kluczyki. Wkładamy, hulajnogę odpalamy za pomocą kluczyka, ale powiem Wam tak dziwnie na samym początku. Zawsze te wszystkie ekrany są tutaj umiejscowione na, na środku, a tutaj nie ma nic. Ale to też można uznać za duży plus, bo możemy sobie tu zrobić jakiś uchwyt na telefon i będziemy mieli telefon z nawigacją. E, także jak dla mnie na duży plus, e, że nie ma tego ekranu tutaj z tej, e, pośrodku. Więc odpalimy teraz hulajnogę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze foliki nie zdrapałem. A niech będzie, bo ja tam zawsze ją jakoś porysuję, więc niech, niech będzie ta folika. E, co się nam wyświetla od razu? Na początku mamy tryb parking zero. Nie wiem, o co chodzi z tym zero. Mamy single, czyli mamy pojedynczy silnik. Na, oczywiście napięcie baterii. Bateria ma tutaj cztery kreski, trzy na biało, jedna czerwona, rezerwa, pokazany taki akumulatorek. No i co tu mamy jeszcze tak? Mamy przycisk S i przycisk M. Oczywiście przytrzymując te dwa przyciski wchodzimy do y, ukrytych ustawień P, na których można sobie zmieniać z kilometrów na mile i, i oczywiście więcej. Przyciskając przycisk zero, y, przepraszam, przycisk, przyciskając przycisk S, wyświetla nam się tutaj kilometry, czyli prędkość, trip, jaki zrobiliśmy. Jeszcze raz wyskakuje natężenie baterii. No i tutaj mamy, o, czyli licznik, stan licznika, mamy tu przejechany kilometr. Ja sobie zrobię na tripa, a bo niech będzie, a niech będzie tak, a co? Przyciskiem M zmieniamy z trybu Eco na tryb, nie wiem właśnie, D, Drive, no i S może Sport. Nie wiem, jak tam producent to sobie wymyślił, ale mamy Eco, D i S. Ja za chwileczkę e, założę sobie telefon na klatę, no i pokażę Wam, jak ta hulajnoga na każdym trybie się rozpędza. Więc zostańcie ze mną, zaczynamy e, speed test.
No dobrze, słuchajcie, mamy tryb Eco. E, za chwilę sobie tutaj przejedziemy, mam nadzieję, że będzie dobrze widać i rozpędzimy się na trybie Eco. Zobaczymy, jaką maksymalną prędkość ta hulajnoga osiągnie. No i widzimy, że na pierwszym trybie delikatnie piętnaście kilometrów na godzinę. Lekko i przyjemnie, silniczek fajnie działa, naprawdę nic nie trzeszczy. Kurczę, elegancja. No dobra, czas przełączyć na, na D. Przepraszam, za szybko poleciałem. Eco D. No i dobra, mamy D. I na, na tym drugim jakby trybie rozpędzamy się do dwudziestu kilometrów na godzinę. Powiem Wam, że no jazda to sama przyjemność, ale ja oczywiście nie mogę się już doczekać. Zawijam tutaj w drugą stronę i zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, jak ta hulajka pociśnie na tym trybie, na tym trybie sport. O kurde, powiem Wam, że już przygotuję się, bo ten silnik osiemset watów, ale robi robotę. Dobra, poszły konie po betonie. Zobaczymy, czy uda mi się rozpędzić. Producent podaje dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę? Coś tu nie halo, chyba ona jest zablokowana. Jak ja mam jechać czterdzieści pięć na godzinę, jak tam podają czterdzieści pięć na godzinę, że ta hulajnoga ma się bujnąć? Kurczę, oszukali mnie. <laughs> Dobra, czas zobaczyć, jak to, jak to zmienić. Dobra, zasięgnąłem rady wuja Google, no i teraz wszystko wiem. Hulajnoga można zablokować, więc tak jak widzieliście, na początku jechała piętnaście kilometrów na godzinę, później jechała dwadzieścia kilometrów na godzinę, a finalnie na tym najmocniejszym trybie jechała dwadzieścia pięć kilometrów. I teraz Wam pokażę, jak to odblokować. Oczywiście, jeśli chcecie jechać niezgodnie z prawem, tak jak ja, lubię sobie czasami depnąć, więc pokażę Wam, jak to zrobić. <laughs> Coś musiałem nakręcić, coś pokombinować, no i zablokowałem sam tą hulajnogę i nie wiedziałem dlaczego. Przecież mówię, w domu patrzałem, podnosiłem koło, mówię, kręci się, kurde, jest dobrze. Jak chcemy sobie hulajnogę odblokować teraz, przytrzymujemy kilka sekund przycisk M, aż przestanie migać. Teraz przestało migać i hulajnoga jest odblokowana. Więc sprawdźmy teraz, ile pojedzie na trybie Eco, Drive i Sport. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Tryb Eco piętnaście kilometrów na godzinę. Teraz tryb Drive. Wcześniej było dwadzieścia, a teraz na trybie Drive jest już dwadzieścia pięć kilometrów, więc tu się zmieniło. No i teraz finalnie czas zobaczyć w trybie Sport.
Dobrze, kochani, mamy tryb oczywiście sport. Mamy tryb sport, dziewięćdziesiąt kilogramów na pokładzie. Zobaczymy, czy ta hulajnoga się rozpędzi, tak jak producent podaje, do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. To jest jej maksymalna prędkość. Tak jak mówię, podkreślam, dziewięćdziesiąt kilogramów, silnik osiemset watów. Zaczynamy testa. I powiem Wam tak, na samym początku, to jest moja trzecia próba. Ten silniczek daje radę. Ten silniczek naprawdę daje radę, osiemset watów, rozpędza się to, mówię, niektóre hulajnogi lepsze się tak nie bujają jak, jak ta. Mamy czterdzieści dwa. Dawaj maleńka, dawaj. czterdzieści trzy. czterdzieści trzy. No i dupa blada. Więcej nie, nie udało mi się. Nie udało mi się osiągnąć. E, więc tak. I tak, hulajnoga rozpędziła się finalnie do czterdziestu trzech kilogramów. Tak jak mówię, ze mną, czyli dziewięćdziesiąt kilogramów na pokładzie. Powtarzam, silnik osiemset watów. Czuć tą moc tego silnika. Naprawdę, e, ja powiem Wam, że ta hulajnoga za te pieniądze, pff, sztosik. Dla mnie naprawdę sztos. Dobra, e, nie gadamy dłużej o tej prędkości. Widzieliście sami, jak to się rozpędza. Na każdym trybie widzieliście, jak to, jak to się rozpędzało. Idę sobie troszkę pojeździć, usiądę sobie gdzieś w spokojnym miejscu, żeby mi te samochody nie przeszkadzały. No i omówimy trochę więcej tą hulajnogę. Słoneczko pięknie świeci, usiadłem sobie w parku na trawce. Trzeba korzystać z tych ostatnich promieni słońca, bo to wiecie, za chwilę będzie, jak to się mówi, buro i ponuro, czy szaro, buro i ponuro, jakoś tak. Więc siadam, zdejmuję ten kask, niech trochę jeszcze ta łysina tego słońca e, naczerpnie, naładuje tej pozytywnej energii, żeby, <laughs> żeby dalej morda się śmiała. A jest czego się śmiać, powiem Wam, że sprawia mi radość jazda tą hulajnogą. I tak jak mówię, jakby ktoś chciał sobie zakupić taką hulajnogę, to oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Oczywiście kody zniżkowe również serdecznie Was zapraszam. Link znajduje się w opisie.
A ja teraz przechodzę do omówienia tej hulajnogi. I zaczniemy może od samego tyłu. Mamy tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, silnik osiemset watów, który, no tak jak widzieliście już na tym teście prędkości, przy mojej wadze daje sobie w stu procentach radę i naprawdę no, czuć tutaj moc. Mówię, jeździłem wcześniej hulajnogą, która miała trochę więcej mocy i nie miała, nie była tak zrywna jak to maleństwo. No i w tym przedziale cenowym dwa tysiące sześćset złotych uważam, że to jest hulajnoga idealna na jakieś, do jakiegoś właśnie jeżdżenia do pracy. Jest leciutka, powiem, później ją złożymy, powiem Wam oczywiście o wadze. Mamy tutaj dziesięciocalowe opony. dwa przecinek siedem chyba jest szerokości. Tak, tutaj mamy szerokości, bieżnik taki, wiecie, terenowy, jak w tych poprzednich tam modelach. Błotniczek, wszystko zakurzone, kurczę, taka nowa, ładna, a tu już zakurzona. E, oponki, tak jak mówiłem, amortyzatory, zupełnie inne amortyzatory, zawsze były gdzieś tam wcześniej miałem takie sprężyny, a tutaj mam takie, widzicie, czerwone amortyzatory. Fajnie to jeździłem tu teraz po parku, zaraz się jeszcze przejadę, trochę zrobię testów w terenie i zobaczymy, jak to będzie działało. No, tak się nie ugina, ale jak stanę, to Wam pokażę, jak to wszystko pracuje. E, tak jak mówiłem, design, te plastyczki, fajnie to jest e, wykonane. E, światło tutaj mamy z tyłu LEDowe, pod tym podnóżkiem, on też jest ogumowany. On jest tu wszystko ładnie zrobione. No dobrze. E, jeśli chodzi oczywiście o bezpieczeństwo, to mamy tutaj z przodu i z tyłu hamulce, no linkowe, linkowe. Nie ma tutaj hydraulicznych. Szkoda, że ci producenci nie dają do takich hulajnóg. czterdzieści pięć na godzinę to jest naprawdę spora prędkość i uważam, że już powinna być, powinny być te hamulce e, hydrauliczne. Fajnie się hydraulicznymi hamuje, ale zawsze można sobie wymienić. Nie jest to duży koszt. Mój syn zrobił tak w Kukirinie G dwa Masterze. Były też linkowe, wymienił sobie na hydrauliczne i jest mega zadowolony. Widać, widać tam oczywiście różnicę jazdy. Z przodu mamy również też takie amortyzatory podwójne. Nie ma tej tradycyjnej takiej sprężyny. Mamy takie widełki. Sami zobaczcie, takie widełki. Lampa jaka tutaj, cztery takie światełka. No zobaczymy, jak to wszystko będzie w nocy świeciło. Chodzi oczywiście o ładowanie hulajnogi, to tutaj mamy wejście taką klapeczką zamykane. Zobaczcie, pyk. Czas ładowania od dziewięciu do dziesięciu godzin do pełnej baterii. Odblaski, o, jeszcze nawet zapomniałem foliki ściągnąć. Ach, jest pięknie. Odblask, ściągnięta folijka. Nie ma tu jakiejś regulacji tych amortyzatorów. Nic nie widzę. No i dobra. Pięknie to nazwa Kukirin M cztery Max. Mamy również tutaj składaną e, kierownicę. E, tutaj patrzcie, system składania jest bardzo prosty. Odbezpieczacie to i mamy tą zwaną kuleczkę. Pyk. No, teraz jedną ręką to będzie ciężko, ale pyk do dołu Drugi stopień i tutaj najniższy, więc ona wygląda tak po złożeniu. Ja sobie jeżdżę, ja tam wysoki nie jestem, ale metr siedemdziesiąt dwa uważam, bardzo fajnie mi się jeździ na tym trzecim, czyli na tym najwyższym. Dobra, ja sobie to przywrócę, żeby było tak jak poprzednio. Jeśli chodzi o obciążenie, czyli maksymalny udźwig tej hulajnogi, to do stu dwudziestu kilogramów osoba może tutaj e, śmigać. E, miałem Wam pokazać klakson, jestem w takim cichym miejscu, nikomu nie będę przeszkadzał. Mamy elektroniczny klakson. Bardzo fajnie, słychać wszystko. E, co? Może Wam teraz zademonstruję e, składanie tej hulajnogi. Zaraz e, przerzucę sobie kamerę i pokażę Wam, jak tą hulajnogę składamy. Samemu będzie mi ciężko, ale powiem Wam tak, pierwszy raz się spotykam akurat z takim systemem. Widziałem te systemy takie, wiecie, zaciągane tu do góry. Tutaj jest zupełnie inaczej. Tu nic nie trzeszczy, tu nic się tam nie dzieje. Ale żeby tą hulajnogę oczywiście złożyć, tu macie takie zabezpieczenie, patrzcie się, tu. Widzicie? Przekręcam, tu se zablokuję, żeby mi to nie uciekało, bo o. I tą dźwignię należy do dołu nacisnąć, ale muszę, powiem Wam, że ciężko to. Muszę użyć. O, dobra, jedną ręką, pyk i hulajnoga nam się składa. I ten, o, dżingiel tam zaskoczył, wszystko się złożyło. Tak wygląda hulajnoga złożona. No i co? Hulajnoga złożona. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda. W przenoszeniu oczywiście jest to, słuchajcie, dwadzieścia cztery kilogramy. dwadzieścia cztery kilogramy waży ta hulajka, więc jest naprawdę leciutka, czy do samochodu, czy kurczę, na ramię i idziecie. <laughs> Taka jest leciutka, dwadzieścia cztery kilo to nic nie waży, słuchajcie, to nic nie waży, naprawdę fajna jest ta hulajnoga, leciutka. Yy, rozkładanie, już Wam pokazuję. Rozkładanie jest banalnie proste, tak mi się wydaje. Przytrzymujemy ten dżingiel, zaskakuje to wszystko, spuszczamy tą i hulajnoga jest złożona. Tyle po temacie. Wow, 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 wow. Maniek, nie szalej. Piękny dzień. Czas pojeździć troszkę. Idę se do tego mojego takiego parku. Poszaleć oczywiście po nierównościach. Pięknie. Lubię te wszystkie górki, nierówności. Pośmigamy sobie trochę tutaj. Dobra, zaczynamy tą nierówną walkę. Dobrze, patrzcie, tu są takie wzniesienia, po których lubię jeździć. Ona bez problemu. Pyk, myk.
Jezus, ale to szaleje. Powiem wam szczerze, na tym sporcie no to daje radę. Po takim piachu tutaj też daje radę. Między tymi wszystkimi. Wow, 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 wow. Maniek, spokojnie, spokojnie. Tu też jest taka górka. Zobaczymy, czy pod nią podjedzie. Zawrócimy sobie na tym. Pyk pod góreczkę. I z górki ogień. Patrzcie. Jezus, jak to szaleje. Masakra. Wow. <laughs> To lubimy, nie? To lubimy, kochani, patrzcie. Przełączę sobie teraz na tryb eko i powiem wam tak, przepraszam za ten kluczyk, bo on tak trochę dynda i wydaje się tak, jakby nie wiadomo jak tutaj coś trzeszczało. Nie wiem, jak go zrobić tu. O, może tak. Ale tak, tu są takie korzenie, e, korzenie, jakieś nierówności. E, bardzo fajnie ta hulajnoga wszystko to podskakuje. O, kurczę. A dam radę na jednym kole? Wow! Kurde, daję, daję. Poczekajcie, spróbuję jeszcze raz. Wow, może ja pojadę. Żebym nie wywalił orła. Jak to mnie syn uczył. Tak jakoś noga do tyłu. Nie, nie, to za niebezpiecznie jest. Dobra. Powiem wam tak. Górki są jej niestraszne. Bez problemu tu nawet na eko trybie. O, tu jest fajna rzecz. Zaraz wam pokażę. Tu się tak fajnie wyskakuje. Ale tu trzeba już przyjechać na trochę lepszym. Na D, na sporcie. Trzeba się rozpędzić. Zobaczymy. Ja coś czuję, że dzisiaj to... Dobra, sprawdzamy ją. Wow! Bez problemu, słuchajcie, bez problemu. Bez problemu na tych wszystkich góreczkach tutaj daję radę. Sami zobaczcie. O, wiewiórka. Uciekła gdzieś. O, poszła sobie tam, widzicie? Jaki fajny park. Wiewióreczki szare sobie biegają. No chodź. Nie bój się. Nie uciekaj, przewiozę cię na hulajnodze. Co ty na to? Uciekła w bezpieczne miejsce. Dobra. E, tak jak wspominałem, amortyzatory po tych wszystkich nierównościach dają bez problemu radę. Oczywiście hulajnoga jest przystosowana do jazdy i, i po drodze, i po takich właśnie offroadach, więc o, tu ktoś usypał taką górkę. Patrzcie. O! Po takim piachu daje radę. Zaraz wam pokażę, jak ona jeździ po takim piachu.
Nasypiemy to trochę. Dla mnie całą robotę robi oczywiście podświetlenie tego deku. Słuchajcie, no jest to bajer, naprawdę super. Ja lubię takie rzeczy, więc mnie to naprawdę jara. Jeden tylko minus, że szkoda, że nie ma regulacji, że na przykład samemu można sobie wybrać kolor, jaki się chce i wtedy sobie jeździmy, czy będzie czerwony, czy to niebieski. Fajnie by było, jakby producenci dali taką możliwość wyboru, żeby każdy mógł sobie wybrać taki kolor, jaki mu odpowiada. Jeśli chodzi oczywiście o kierunki, no to podczas jazdy włączamy kierunki, kierunki migają na pomarańczowo, jak i z jednej, tak i z drugiej strony. Światło tylnie mamy LEDowe. Jak naciśniemy hamulec, zaczyna nam mrugać. Także jesteśmy na drodze bardzo dobrze widoczni. Kochani, dajcie znać w komentarzach, czy takie podświetlenie też Wam się podoba, bo jak dla mnie jest to zarąbiste. No ta poświata pod spodem, pod tym dekiem wygląda kosmicznie. Jeśli Wam się oczywiście odcinek podobał, dajcie znać również w komentarzach. E, łapeczka, subskrypcja i lecimy dalej do następnego odcinka. Trzymajcie się, hejka!